Witam Państwa. W tym materiale zaprezentuję, jak narysować twarz z profilu, korzystając z metody Loomisa, jednego z najbardziej klasycznych i skutecznych sposobów budowania poprawnych proporcji głowy. Zaczynamy od narysowania dwóch okręgów, większego oraz mniejszego, wpisanego w jego wnętrze. Następnie dzielimy je na cztery części za pomocą linii poziomej i pionowej. Pionową linię dzielimy dodatkowo na trzy równe odcinki. Te proporcje pomogą nam później w rozmieszczeniu elementów twarzy. Kolejnym krokiem jest narysowanie pionowej linii przy lewej krawędzi dużego okręgu. To będzie przednia część twarzy. Od tej linii prowadzimy ukośny odcinek w stronę środkowej linii wewnątrz okręgu. W ten sposób wyznaczamy kształt szczęki. W prawej dolnej ćwiartce zaznaczamy położenie ucha. Teraz przechodzimy do górnej części głowy. Delikatnie spłaszczamy jej szczyt, a tylną część czaszki kończymy w miejscu, gdzie przebiega mniejszy okrąg. Dodajemy również zarys szyi. Następnie wyznaczamy kształt nosa. Budujemy go, zaczynając od prostego, trójkątnego zaznaczenia powyżej linii wyznaczającej koniec nosa. Grzbiet nosa prowadzimy lekko poniżej linii brwi. Usta umiejscawiamy w połowie odległości pomiędzy nosem a brodą. Na tym etapie warto pamiętać, że korzystanie z gumki jest naturalną częścią procesu. Jeśli proporcje wydają się nieodpowiednie, najlepiej po prostu je skorygować.
Oczy rysujemy w pobliżu mniejszego okręgu, pamiętając, że nie przylegają one bezpośrednio do krawędzi twarzy. Są delikatnie przesunięte do jej wnętrza. Koryguję kształt nosa, ponieważ wydał mi się Koryguję kształt nosa, ponieważ wydawał mi się zbyt duży w stosunku do reszty twarzy. Warto zauważyć, że linia łącząca nos, usta i brodę nie jest idealnie pionowa. Przebiega pod lekkim kątem.
Encore aimer, oublier et rêver, pleurer pour toi.
Na końcu zaznaczamy włosy, dbając o nadanie im odpowiedniej objętości. Włosy nigdy nie leżą płasko na czaszce, dlatego pozostawiamy między nimi a głową odrobinę przestrzeni. Po wykonaniu tych kroków możemy przejść do dopracowania szczegółów. W tym momencie zostawiam Państwu możliwość dalszego rozwijania rysunku. Dziękuję za obejrzenie materiału. Jeśli film okazał się pomocny, zachęcam do pozostawienia komentarza oraz napisania, jaki temat chcieliby Państwo zobaczyć w kolejnych odcinkach.
Dim, dam, da, di, lam, vacarme, s'en va dans lumi aeternam. Et Gustave dom guardeam, dilim, di, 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 dam, lutes sera dolilom, seram. Dim, dim, da, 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 dim, dim, da, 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 dim, da, di, dam. Dim, dim, da, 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 dim, dim, da, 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 dim, da, di, dam. Dans là-haut sera ravi, les toits à ce renoir gris fera. Clair, obscur, trouble de rature, courbera et fait. Clair, obscur, guardé aux peintures, trouvera sans elle. Clair, obscur, trouble de rature, courbera et fait. Clair, obscur, guardé aux peintures, trouvera sans elle. Ô clair, obscur, trouble, rature, clair, obscur, guardé aux peintures.